Wyrównywanie porachunków nie miało skończyć się na lodowej tafli. Według działaczy Stoczniowca Gdańsk do szarpaniny doszło w szatniach.
Kierownik to jest masażysta, no ma przez no, złamane zęby, wszystkie mu się ruszają.
Sensacja znowu wiem, że
No i dostał nie wiadomo, czy wstrząs mózgu ma, jest za, cały zakrwawiony.
Czyli wezwaliście policję, tak?
Tak, policję wezwaliśmy, czekamy i też pojedziemy do szpitala z tym. Ja powiedziałem, nie pojedziemy, no.
Panie rzeczniku, będzie jakieś oświadczenie klubu odnośnie tej sytuacji?
Znaczy myślę, że ustosunkujemy się do tego, co, co była policja. Wiem, że było, wiem, że było zajście Wróbel, bił się na lodzie z Bryniczką. Także no, co jest konsekwencją y, tych wydarzeń, ciężko jest mi y, określić.
Ale
No ja nie...
Kiedy się można spotkać, ten, yy, spodziewać tego oświadczenia na maila?
No to oświadczenie, jeżeli będzie, to będzie na stronie klubowej.
Będzie szansa, że dzisiaj
protokół napisze, widział, za mną stał sędzia, widział, który mnie uderzył zawodnik z Podhala i Wróbla.
na stronie klubowej, tak? Nie można bezpośrednio do nas, tak?
Ten zawodnik Dudkę, czy jaki tam się
Nie, nie, będzie na stronie klubowej.
Czemu nie?
nazywa, Karemeczy, on bił właśnie w holu, bił nie na lodzie, tylko bił, ja go złapałem, to jeszcze mnie chciał bić, no nie wiem, no to jest chuligan, to jest chuligaństwo, powinien pięć lat dostać.
No bo jeżeli, jeżeli będzie, no to będzie na stronie klubowej.
W ogóle prywatna, w, w Niemczech by dostał najmniej dwa trzy lata za takie coś. Karę niby by nie był zawodnikiem, no. To jest, nie ma nic wspólnego z hokejem.
Nie wiem, to już, to już ja nie jestem władny, żeby
No, no, dobra?
Panie Robert, to nie są sensacje, nie?
to, to oceniać.
Bo nie mów, że szukamy sensacji, no bo to jednak
To jest...
Znaczy no,
było coś, co wiesz, nie
Tak.
znaczy ja nie wiem, ja, ja, ja nie wiem, co było konsekwencją tych
powinno mieć miejsca, nie?
No, no.
zdarzeń, czy, czy, czy to, że coś mu się z zębami stało, było wynikiem tego, że się bił z Bryniczką na lodzie, czy tego, czego nie widziałem.
Nie, nie, w holu, w No, bił przecież,
Ja nie widziałem tego faulu,
Nie,
bił.
więc nie mogę się wypowiadać.
ja, ja też nie mówię, że ja to widziałem, tak?
Nie, ale sędzia, główny
Ale wiesz,
Nie mogę, wiem, że się Wróbel bił z Broniczką, to widzieli wszyscy.
sędzia za mną stał.
trzeba z dwóch stron dać się, tak?
Ale, ale to nie o, o, o lód chodzi.
Ja, a, a co było dalej, ja nie widziałem. Starałem się jak najszybciej przyjść do boksu, do, do zawodników, ale tego nie widziałem.